Witam.
Dzień dobry.
Y, Ja dodzwoniłam się do Świadków Jehowy. Tak?
A nie.
Nie? A do kogo?
Wie pani co? Grzeczność nakazywałaby się przedstawić najpierw.
No ja jestem Urszula.
Bo ja nie wiem.
Urszula.
Ur- Urszula. Miło mi.
Mhm.
Ja Joanna. Nie, nie jestem świadkiem Jehowy i pod tym numerem telefonu nie znajdzie pani takich osób.
A byłaś kiedyś Świadkiem Jehowy?
Byłam.
Aha. No to fajnie właśnie, bo teraz ja właśnie dzwonię, bo rozmawiam, y, głoszę Chrystusa Świadkom Jehowy, żeby właśnie poznali Boga prawdziwego, Chrystusa, który właśnie za nich cierpiał. Nie? Oni mają Jehowę z Ameryki i, i głoszą właśnie Jehowę na cały świat. A Chrystusa podeptali, odebrali mu wszystkie tytuły. I ty właśnie byłaś tam w organizacji, poznałaś, jak ten system jest, taki, jaki działa u Świadków Jehowy, bo ja nie byłam nigdy Świadkiem Jehowy.
Aha.
Ja właśnie rozmawiam ze świadkami i próbuję im właśnie przekazać Chrystusa właśnie z bratem Bogdanem. Chodzimy na stojaki, głosimy, tam y, mamy kanał na YouTubie Urszula osiem osiem osiem. Jakbyś chciała, tam możesz zobaczyć, jak y, podchodzimy do stojaków i właśnie głosimy Chrystusa Świadkom Jehowy. No a oni wtedy dzisiaj właśnie zatykali uszy, nie, tam tymi słuchawkami, żeby nie słuchać. No bo, bo prawda tak działa, oni też już czują, y, że ta organizacja im się kruszy przecież. No przecież oni idą za człowiekiem, nie za niewolnikiem. A Chrystusa właśnie podeptali. No i my ich właśnie wskrzeszamy Świadków Jehowy, żeby żyli tu właśnie na ziemi, w raju, bo raj im przejdzie koło nosa, jak, jak idą właśnie za Jehową z Ameryki. Nie można dwom Bogom służyć.
Nie rozumiem. A pani jest świadkiem Jehowy, przepraszam?
Nie, nie jestem, byłam, y, raczej brat Bo- Bogdan był świadkiem Jehowy.
Bogdan, jaki Bogdan?
Ja by, byłem sześć lat i sześć lat tam byłem, pytania zadawałem i Jana szesnaście dwa, że wykluczą mnie z synagogi, zabiją i oni mnie zabili w sensie, że służą Bogu Jehowie, ale Jana sześć trzydzieści siedem Chrystus mnie przyjął, bo Chrystus nikogo nie wykluczał i Chrystus buduje na prawdzie właśnie swoich uczniów pszenicę, zbiera owce, co zginęły z domu Izraela i wiemy, że tak?
Jaki Bogdan? Państwo, inaczej, bo jesteście państwo w jakiejś organizacji w tej chwili, która się nazywa jakoś?
Nie no, Chrystus nie jest podzielony i w duchu i prawdzie, w Jego prawdzie jest wyzwolenie i Jego duch jak wiatr wieje. No i chodzi o to, że cały świat należy do Chrystusa, ale teraz cały świat ma próbę wiary.
Państwo, czy państwo jesteście dwuosobową organizacją, tak? Żona i pan?
Nie, to jest moja siostra Urszulka, ma dwie córki wspaniałe, ja mam dwóch synów i dwadzieścia lat temu świadkowie moją rodzinę jako system się rozpadł i moja żona odeszła, dwóch synów są w Anglii. Ja czekam, że Chrystus mnie połączy i będę rodzinę, rodziną królewską, bo co Bóg złączy.
Ale nie, ja, ja rozumiem, ale niech, niech pan mi powie, czy pan jest w jakiejś organizacji, która ma jakąś nazwę?
Gdzieś pan jest?
Jestem świadkiem Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem. Świadczy o Chrystusie w Jego prawdzie. Chrystus nie jest podzielony, bo świadkowie z Ameryka, wiadomo, jako powołani, teraz oni muszą przyjąć Chrystusa, bo jest wybranie.
A, no, ale, ale, ale ja się z panem zgadzam, więc yy, w czym problem?
No to jesteś moim bratem w Chrystusie, Kolosan jeden dwa i nigdy nie umrzesz, bo jest czas pierwszej, pierwszego zmartwychwstania, prawda nas wyzwoli, Chrystus wyzwala, nie, nie zakłamuje, diabeł uśmiercił kłamstwem i no.
No, tak, tak, jestem za.
I teraz jesteśmy z prawdy, to prawda nie boi się, w miłości Chrystusa nie ma lęku i będzie jeden pasterz, jedna owczarnia. Re-, religie wszystkie się rozpadną i polityka, wszystko, banki, wszystko co nie jest od Boga upadnie. Natura, rodzina, to co dobre dla rodziny zostanie.
Jeszcze jedno pytanie natury prawnej. Skąd pan ma mój telefon?
Kiedyś byłeś starszym w zborze i pięć lat temu, czy kiedyś tam z internetu, ze zborów siedemset numerów, ja akurat kiedyś tak miałem, że no głosiłem, nie?
Rozumiem.
I fajnie, że nie jesteś świadkiem Jehowy, Chrystus się nie może uśmiercić, bo Judasza nie uśmiercił. Zobacz se Urszula trzy osiemset osiemdziesiąt osiem na YouTube. Dzisiaj jak świadkowie zatykali uszy albo dwa stojaki uciekli, bo się boją prawdy.
Ja wiem.
My chcemy im przekazać błogosławieństwo, nic więcej.
No nie wiem. Ja to wiem, ale to trzeba iść do świadków, bo ja już świadkiem nie jestem, więc po co to?
Ale jesteś świadkiem Chrystusa i powinieneś kochać. Tak samo Mojżesz był od Faraona, poszedł po lud Boży. I ja chociaż moją rodzinę świadkowie rozbili jako system, nie? Bo zakaz mają w Rosji za rozbijanie rodzin. To oni, ja ich kocham, bo Chrystus mówi idź, bo oni do, będą się wieszać na krawatach, że oni idą na pierwszy ogień, bo mają po prostu Chrystusa pozbawili wszelkich tytułów i, i są najdalej, jako faryzeusze zaślepieni są, tak.
A? No, tak.
Ja o tym wiem. Ja mam dwóch, dwóch braci rodzonych świadków Jehowy, dwadzieścia cztery lata nie rozmawiałem ze mną, bo Jehowa im zakazał.
Możliwe.
To jest przykre dla mnie, bo nas jest pięciu synów, mama nas urodziła. To COVID był, COVID był lepszy, bo tylko dwa lata i półtora, półtora metra.
Trochę tak. To prawda.
No.
Tu się, tu się, tu się zgadzam akurat.
<laughs> No.
Się zgadzam. Jak najbardziej się zgadzam.
To fajnie.
Ja przepraszam, ale mam spotkanie rodzinne, nie bardzo mogę rozmawiać, bo jest pomieszczenie.
To błogosławię twoją rodzinę królewską, bracie.
Ale bardzo, bardzo dziękuję.
Żyj na wieki, spokój z tobą w Chrystusie naszym Ojcu Emanuel. Błogosławię.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję nawzajem. Do zobaczenia.
Dziękuję.